No siema. Bo jest taka, y, jest takie pytanie, mm, czy po prostu jest godzina, widzicie, jaka jest godzina. Nie wiem, czy widzicie, czy nie widzicie, ale mam po prostu prośbę do was, czy ja na tym kanale mam nagrywać normalnie vlogi, bo i tak mam w planie nagrać vlogi na pewno z wakacji, na pewno tak, y, na pewno dużo vlogów będzie na tym kanale, ale czy mam też nagrywać na przykład, nie wiem, gry? I chciałbym, y, żebyście napisali w komentarzu wszyscy, w ogóle dziękuję też za szóstego subskrybenta w tym, e, miesiącu, w tym dniu, bo widziałem, nowa subskrypcja doszła, też dziękuję za to. Normalnie nie promuję tutaj TikToka, tylko tak, żeby ładnie to wyglądało. Ogólnie, no. No i ogólnie chciałbym, żebyście napisali w komentarzu, czy ja mam nagrywać vlogi, czy mam nagrywać y, gry. Napiszcie po prostu w komentarzu. Ja już muszę iść spać, ym, sorry. Zmontuję to, nie wiem, jutro. Nawet tego nie muszę musiał montować. Już prawie ziewam. No i po prostu y, trzymajcie się. Jak tam y, też możecie napisać, jak tam w szkole, ale dobra, trzymajcie się. Do usłyszenia w na przykład następnych filmach i do usłyszenia i siema.